Cześć wszystkim. <laughs> 2 maja, ja dopiero pierwszy raz nad górską wodą na rybach. Zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo. Jestem pozytywnie nastawiony. Woda chyba z 10 cm wyższa, ale to i może dobrze. Zobaczymy, czy ryba dopisze. Także do zobaczenia w trakcie filmu. Trochę ciągnie. Dzisiaj mopik i oczojebliwa końcóweczka. Widziałem jednego pstrążka, jak wyskoczył chyba za muchą. Nie wiem, czy to było branie, czy kamień. Raczej kamień, bo teraz jeszcze raz przeszło. Delikatnie kroczek po kroczku, bo jest głęboko. Ło! I właśnie grzylasek by poleciał, a bardziej popłynął. Nic nie chce mopika, takiego ładnego mopika. Kroczek w dół. Muchy do kontroli. Wszystko wygląda ok. Kroczek w dół. GoPro SROPro jest 13 stopni i wieje wiatr, a GoPro SROPro 10 się po prostu przegrzewa. O kant dupy taka kamera. A co chce człowiek sobie połowić, to kajak za kajakiem. Nie, dużo was płynie? Tak? Nie, nic kompletnie. Siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi. Siedział lipionek. Dobra, przeniosłem się w inne miejsce. Zobaczymy Jacusia ulubione miejsce. Zobaczymy, czy urwiemy mopika, czy coś uda się z dziury wyhaczyć.
Jest. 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 Hehe. Jest. W mopika przywalił. Przywalił w mopika. Chyba. A nie w mopika. Nie, nie, nie. Ale silny. Pstrągaluszko, taki ładny. Taki ładniutki. Ciestaczek taki. Płyń sobie. Siedzi drugi. Siedzi drugi. Siedzi drugi. Też w tą samą grzylaskową muchę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Też potoczek. Taki sam.
Ale macie pijawek. No już dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, ja wiem, że to jest beznadziejne. Ty nie jesteś taki ładny. Ty nie jesteś taki ładny. Taki ze 27. I tu się coś dzieje. Jacen tego dziura. Kropi? Z czego to kropi? Ulubione miejsce Dominika. Takie miejsce i co? Siedzi. Siedzi i to coś sporego. O jać. O jacie, to nie przelewki. To nie przelewki. O. To nie przelewki. Chyba brzana. Co to jest, że ja tego od dna nie mogę oderwać? Mój jaki kleń. Jaki kleń na mopika. Mopik dobra rzecz. Mopik dobra rzecz. Na taką trójeczkę ciągnąć takiego klenia to Jest. <laughs> Jest. Jest. Ale klenisko. Nie wziąłem telefonu. No dobra, muszę iść. Ale takiego pięknego klenia złowiłem. Proszę. Ze 60 centymetrów. Płyń sobie. Mopik, fajna sprawa. Duża mucha, duża ryba. A pstrągaluszko gdzie? Dobra, kończę na dzisiaj. W takim fajnym miejscu nic nie brało kompletnie. Poszedłem kawałek wyżej. Prawdopodobnie holowałem małego lipionka. Później z jednej dziurki jeden po drugim dwa pstrążki, takie około miary, między 28 centymetrów, no i jednego klenia. Także dzień, ja wiem, czy udany. Powinno się więcej dziać, ale się nie działo. Nic, zobaczymy, co się jutro wydarzy. Na razie.